Proszę pani przewodnicząca Janyska.
Dziękuję bardzo. Proszę świadka, powiedział pan o tym, że nie był pan oczywiście funkcjonariuszem politycznym, a merytorycznym, tak?
Zdecydowanie.
W związku z tym mam pytanie. Kiedy i w wyniku jakich czynności ustaliliście rolę, w cudzysłowie oczywiście, pana Kobosa?
No, co do kiedy, to już jakby próbowałem sobie przypomnieć. Ja tutaj naprawdę nie jestem w stanie odtworzyć po tylu, jakby po takim czasie dokładnie kiedy.
Dobrze, ale czas od lipca do marca chyba nie był.
Ale to już jesteśmy w roku którym, bo
Czy pan chce powiedzieć w związku z tym, że przed lipcem 22 roku miał pan już informację?
nie, ja twierdzę, że
No to mamy w takim razie zakres czasowy jasny. Tak? No to proszę.
Nie wiem, ale ja nie wiem o... Proszę jeszcze raz powtórzyć pytanie, bo jakby nie za bardzo nie wiem, o którym pani momencie mówi, bo ja się jakby odnosiłem przed chwilą do tego, od kiedy jakby Kobos skoczył nam, mówiąc potocznie, no, na biurko do materiałów i wtedy rozpoczęliśmy te czynności. Kiedy to się... To są momenty takie, że w momencie, kiedy się pojawia nagle nazwisko jakiejś postaci, znowu rozpoczynają się wobec tej osoby konkretne jakby czynności sprawdzające, analityczne, które pozwalają jakby zbudować.
Tak, i kiedy te czynności pozwoliły wam na powzięcie informacji, zdecydowanie, że jest to osoba, która korumpuje w MSZ-cie?
Daty nie podam, natomiast to znowu będę się musiał odnosić do tego, bo to jest na tym etapie tego przesłuchania poruszamy się, ciągle zmierzamy do czynności operacyjnych i one.
Ale mnie nie chodzi nawet, wie pan co, o konkretną datę, żeby nie muszę wiedzieć, bo rozumiem, że może pan nie pamiętać, który to był dzień konkretnie, który tydzień w ciągu roku, ale proszę powiedzieć mniej więcej, tak? Miesiąc niech pan powie.
Nie jestem w stanie powiedzieć teraz miesiąca, natomiast nie jestem w stanie miesiąca, bo ale chodzi o to, chodzi o pewien harmonogram.
Naprawdę nie jest pan w stanie powiedzieć? To tak.
Ja próbuję państwu powiedzieć, że w momencie, kiedy pojawia się nazwisko, no to wtedy,
Ale to rozumiemy, to wie pan co, nie powtarzajmy już tego wszystkiego, tylko ja zadałam panu konkretne pytanie, a pan jakoś ucieka od tego harmonogramu cały czas.
ale jest to ważne. Ale to jest prosta odpowiedź, bo ja nie pamiętam tych.
Od początku pan przewodniczący Sowa pyta o ten harmonogram, a pan tutaj raczej próbuje nas odesłać do szkoły podstawowej, a nie potrafi nam pan powiedzieć mniej więcej jakiejś daty.
Ale szkoły podstawowej w służbach, a nie do szkoły podstawowej jakiejkolwiek innej.
Proszę pana, nie ma znaczenia. Podstawa jest podstawa i w takim razie, bo nie wiem, być może pan o sobie powiedział, że pan po tych 30 latach to jest w szkole podstawowej służb, bo chyba tak to jakoś zabrzmiało.
Próbuje pani mnie teraz obrazić, natomiast, ale proszę tego nie robić.
Proszę Nie, proszę pana, pan w protokole będzie mógł sobie zapewne odczytać, w jaki sposób pan to sformułował, więc nie ma problemu.
Ja wiem, co powiedziałem.
Czyli rozumiem, że wie pan co, i nie róbmy ping-ponga, tak? Ja bym bardzo prosiła, żeby świadek odpowiadał na pytania, tak? I żeby pan ping-ponga tutaj nie uprawiał, bo proszę nie wprowadzać takiej atmosfery do tej komisji.
Odpowiadam, pani nie do końca chce.
Czyli rozumiem, że nie określi pan nam tutaj tego.
No próbuję określić czasookres. Jeszcze raz powtarzam, państwo mają ten czasookres w aktach. Ja nie mam akt przy sobie. To jest prosta odpowiedź, bo ona niczego nie zmienia, nawet jak będę pamiętał. Ja dlatego odpowiadam w ten sposób. Mogę wymyślać te daty, ale ich teraz nie pamiętam. Natomiast dokładnie tak to wygląda. Od momentu... Zróbmy krok do tyłu. Ja naprawdę nie chciałem państwa obrazić. Natomiast chodzi mi tylko o to, żeby pokazać, bo ja wiem, co ja mówię i co próbuję przekazać, że w momencie pozyskiwania pierwszych dat, pierwszych informacji, najpierw jest czas na pewnego rodzaju zbierania, nazwijmy to tak potocznie, danych, żeby móc rozpocząć działania, które są już działania bardzo sformalizowane. I te działania z kolei też trwają, bo one trwają czasami 3 miesiące, I tu znajdzie pani odpowiedź na to, o co pani pyta. Bo żeby móc pozyskać kluczowe informacje, no to służby mają do tego narzędzia, żeby je wykorzystać. I na to trzeba czasu. I nie jest to jak w filmach kryminalnych i w serialu, tylko to trwa często kilka miesięcy, czy się pojawi, czy nie.
Proszę pana, proszę się skupiać nie na filmach i serialach, tylko na konkretnej pracy, bo na razie jak pan, te pana opowieści to tak troszeczkę zakrawałyby na scenariusz filmu.
Podaję jako przykłady.
Proszę pana,
Bo tak wygląda prowadzenie czynności operacyjnych i śledczych.
powiedział pan też, że pan nie obserwuje na co dzień komisji śledczych, że pana działania były zgodne ze sztuką.
No nie.
I zasugerował nam pan również, abyśmy się powołali na ekspertów, byłych być może funkcjonariuszy i tak dalej.
Tak.
To ja w takim razie tutaj powołam się na byłego szefa Agencji Wywiadu i zadam panu pytanie, który udzielając wywiadu odniósł się do tej sytuacji i mówi, cytuję, to nie miało prawa ujść uwadze służb, a konkretnie uwadze Agencji Wywiadu. Mówi o tym czasokresie przed lipcem 2022 roku. To do jej zadań należy identyfikowanie takich patologicznych zjawisk, jak te, które pojawiły się w tej sprawie. Po to Agencja Wywiadu jest ulokowana w MSZ i w polskich placówkach dyplomatycznych na świecie. Po to ma tam swoich ludzi, żeby między innymi identyfikować tego rodzaju zagrożenia dla bezpieczeństwa państwa.
I agencja powinna uprzedzić ministra spraw zagranicznych, że mamy do czynienia ze zjawiskiem, które należy uznać za zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, a w razie braku reakcji za pośrednictwem ministra koordynatora do spraw służb specjalnych poinformować o tym premiera. Minister koordynator, czyli minister Mariusz Kamiński, powinien być już w tę sprawę zaangażowany od dawna. Czy ma pan może wiedzę, że tak było, tak się działo, że agencja wywiadu uprzedzała i że pan koordynator wiedział? I czy w tym zakresie podejmował jakieś działania, które zgodnie z prawem powinien realizować, czyli na przykład koordynowanie działalności służb specjalnych w tym zakresie?
Co do zasady, teoretycznie to, co tutaj jest powiedziane, jest prawdą. I prawdą jest też to, że dokładnie służby działały dokładnie tak, jak trzeba. Zgodnie nie tylko z zasadami, ale
Czyli, przepraszam, czyli przed lipcem 2022 roku informowały pana koordynatora? To pan chce powiedzieć?
nie. Ja chcę powiedzieć, co jest trudne tutaj właśnie do przekazania i do przyjęcia, że to tak z pozycji państwa i kiedy się to obserwuje z zewnątrz, to wygląda to całkiem inaczej. W służbach służby pracują w ciszy, szczególnie kiedy jest proces operacyjny. Ten moment operacyjny czasami trwa lata i tutaj nie ma pola do tego, żeby pewne rzeczy ujawniać, pokazywać, bo to jest naprawdę długi, długi czas. I faktycznie to przestępstwo, o którym tutaj rozmawiamy, czyli powoływanie się na wpływy, jest bardzo trudnym przestępstwem. I dlatego te pytania trzeba rozbierać na części, bo się ich z pozycji człowieka ze służb nie da się odpowiedzieć w taki sposób. To jest skomplikowana kwestia. Po pierwsze, ale to ja bym...
Proszę pana, ale ja zadałam konkretne pytania i bardzo bym chciała, żeby pan mi konkretnie na nie odpowiedział, tak?
Czy... To jeszcze raz, pytanie będzie, no nie,
Pani przewodnicząca pyta, pan świadek odpowiada, a nie robi wykładu.
no mogę odpowiadać, tylko nie da się odpowiedzieć w taki sposób, tak, nie.
I w takim razie, czy ma pan wiedzę, że były realizowane działania, że był zawiadamiany koordynator do spraw służb specjalnych wcześniej przez agencję wywiadu bądź inną służbę, że jest taka sytuacja możliwa korupcjogenna w Ministerstwie Spraw Zagranicznych i czy uprzedzano ministra spraw zagranicznych, a koordynator czy w tym zakresie podejmował jakieś działania, aby te informacje przekazać również do innych służb? Czy ma pan taką wiedzę?
Tak, był na bieżąco w momentach, w których dochodziły służby do jakichś nowych, konkretnych ustaleń.
W jakich momentach? W jakich momentach? Czy harmonogram czasowy też pan potrafi do tego podać?
To nie ma schematów takich, że... Dlatego próbuję pani wytłumaczyć państwu, że prowadzenie czynności procedury operacyjnej, ono nie jest To nie działa w ten sposób tak, że albo od razu coś wiemy, albo dopiero na końcu i tak dalej.
Ale dzieje się w czasie, ja o ten czas pytam.
Ale
Ja o ten czas pytam.
w czasie, kiedy pierwszy moment jest taki, czyli tak, pierwszy minister koordynator, jak już tak spróbujmy to na segmenty.
Proszę pana, ale proszę,
Kiedy się dowiedział, kiedy przekazał informację, my działamy. Pierwsze momenty, kiedy ustalamy, próbujemy ustalić na początku, czy to jest jakaś prawda, czy nie, bo to nie jest informacja tego rodzaju, że są nieprawidłowości w MSZ-cie.
proszę pana, ja zapytałam konkretnie, a pan wciąż mi teoretyzuje i wykłada procedurę.
Jest informacja,
A ja pytam konkretnie o ten konkretny przypadek. Rozumiem, że nie uzyskam odpowiedzi, tak?
uzyska pani odpowiedź taki, że tak, w momentach, w których wiedza była, no mówię cały czas, że w momencie, kiedy następowały nowe ustalenia, które, no wtedy, kiedy następowały.
<laughs> W momentach. A które to momenty? Kiedy? Aha, wtedy, kiedy następowały. No fajnie, to sobie porozmawialiśmy, dobra.
Nie kluczyć, naprawdę.
To w takim razie jeszcze kolejne pytanie, bo widzę, że tutaj pan zrobi wszystko, żeby uniknąć tych pytań. Proszę mi powiedzieć w takim razie, czy państwo zapewnialiście ochronę antykorupcyjną ministrom?
No zapewnialiśmy w takim trybie, jakie przewiduje, jakie są możliwości, jakie przewidują jakby zasady w tym zakresie, w kontekście CBA.
To proszę bardzo, bardzo krótko powiedzieć, tak? Jakie to są zasady?
No my, Centralne Biuro Antykorupcyjne, jak też jak pani poseł przewodnicząca, nie wiem teraz, się pewnie orientuje, no to Centralne Biuro Antykorupcyjne w tym takim trybie, przynajmniej w tej kwestii związanej z wydawaniem wiz, nie jest służbą, która jest jakby w całym systemie zamontowana jako element, który online sprawdza funkcjonowanie tego rodzaju działań z pozycji MSZ-u.
Jakie to są działania na bieżąco, prewencyjne i tak dalej.
My, Centralne Biuro Antykorupcyjne działa troszkę inaczej i oczywiście pozyskujemy informacje albo od innych służb, które mają w tym systemie oceniania albo wsparcia tego rodzaju działań są bliżej, częściej i więcej. I wtedy, kiedy różnego rodzaju mechanizmy, jakieś negatywne sygnały, które byłyby w naszej właściwości, to nam przekazują, przekazują nam ministrowie, przekazują nam inne osoby. Natomiast Centralne Biuro Antykorupcyjne W takim trybie osłonowym codziennym nie funkcjonuje. Natomiast robimy i prowadzimy różnego rodzaju szkolenia antykorupcyjne i to na przykład w tym zakresie byliśmy bardzo aktywni w różnych miejscach, ale to są działania punktowe, działania, które albo są prowadzone zgodnie z planem przyłożonym, który został ułożony w Centralnym Biurze Antykorupcyjnym, lub też na wniosek poszczególnych podmiotów.
A proszę mi powiedzieć w takim razie, na czym polega na przykład ocena stanu bezpieczeństwa antykorupcyjnego?
Na czym polega ocena stanu bezpieczeństwa antykorupcyjnego?
W takich jednostkach.
Ale teraz pytam ogólnie, czy w tym akurat wypadku?
W tym wypadku.
No, dokładnie na tym, co powiedziałem, czyli z jednej strony sami inicjujemy różnego rodzaju spotkania, takie propozycje i inicjacje z naszej strony były w różnych miejscach bardzo częste, natomiast
Dobra, kończyć? Bo wie pan co, bo interesujące jest to, że pan Kobos bywa niemal na co dzień w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, ma miejsce parkingowe, niektórzy go uważają za współpracownika. Takim nie jest. Śle maile, maile są wysyłane dalej, załatwiane mu są różne sprawy i to jest niezauważone. I wie pan, teraz zacytuję pana wypowiedź pana wiceministra Piotra Wawrzyka, który powiedział w wywiadzie: ale gdy myślę o całej tej sprawie z Kobosem, nurtuje mnie co innego. To jak działa, a raczej nie działa system antykorupcyjny w Polsce. Gdy wokół ministra kręci się jakiś przestępca, służby specjalne powinny natychmiast reagować. Przecież od tego są.
No, a jak pani sobie to wyobraża, żeby to zrobić technicznie i praktycznie?
To nie mnie pan zadaje pytania, tylko ja zadaję pytania panu.
Okej, no to ja odpowiem. Służby antykorupcyjne to 1300, 1200 osób. Mogę, nie będę tego robił, bo zarzuci mi pani, że uciekam od odpowiedzi. Jak rozłoży pani te formacje na części, no to gdyby iść,
Czyli chce mi pan powiedzieć, że rację miał pan Piotr Wawrzyk, że nie działał system antykorupcyjny w Polsce, który ma otoczyć tarczą antykorupcyjną ministrów?
nie ma, to jest pani, to pani dorabia, to jest pani interpretacja.
Ja zadałam panu pytanie.
No nie, ale dorobiła już pani do tego coś takiego.
Dziękuję bardzo. Nie, nie, zadałam panu pytanie.
Nie, robimy, służba antykorupcyjna prowadzi działania w kontekście takiej osłony antykorupcyjnej na zasadach, które są sformalizowane i określone w strukturach Centralnego Biura Korupcyjnego i w miarę swoich możliwości. Natomiast jeżeli pani chce powiedzieć, że podmioty typu Ministerstwo Spraw Zagranicznych czy jakiekolwiek inne nie ma swoich systemów, które no, na co dzień właśnie monitorują funkcjonowanie tych urzędów.
Nie, ja nie chcę tego powiedzieć, proszę pana, i tego nie powiedziałam.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Przemysław Witek.